Witamy w Wielkiej Polsce. Wejdź na pl1vod.com. Subskrybuj, czytaj, słuchaj i oglądaj.
TechMed to nowoczesne urządzenia medyczne dla całej rodziny. Termometry, ciśnieniomierze, inhalatory zawsze pod ręką. Skorzystaj ze zniżki minus 10% z kodem PL1VOD na techmed.pl.
Szanowni Państwo, do gospodarki światowej, w tym do rolnictwa, zaczyna wkraczać wprost ideologia. Różnego rodzaju nawiedzeni działacze chcą określać, co wolno rolnikowi uprawiać, co wolno rolnikowi chować, co jest moralne, co jest niemoralne. To niedawno spotkało między innymi branżę futerkową, hodowców zwierząt futerkowych, ale chcę zwrócić uwagę dzisiaj na roślinę, która ma dużą tradycję w Polsce, która jest przez wielu z Państwa oczywiście rozpoznawana. Chodzi o uprawę tytoniu. Polska jest jednym z najważniejszych producentów tytoniu bardzo wysokiej jakości. Tytoń w Polsce jest od przełomu XVI i XVII wieku. Sprowadziła go do Polski z Turcji Anna Wazówna. Tytoń był uważany za roślinę leczniczą, uprawiała go w swoim ogrodzie w Golubiu, również w Brodnicy i była jedną z najmądrzejszych, dobrze wykształconych kobiet, chociaż trzeba powiedzieć, że wykształcenie wcale nie znaczy, nie jest synonimem mądrości. Anna Wazówna była osobą, jak na owe czasy, bardzo wykształconą i bardzo mądrą. Tytoń jest używany ze względu na alkaloid, jakim jest nikotyna, która działa i pobudzająco, czasami uzależniająco, podobne właściwości jak kofeina, jak teina w herbacie, szczególnie mocnej, jak mateina w yerba mate. Tych alkaloidów jest dużo. Ludzkość używa tytoniu na różne sposoby. Ja przyznaję rację, że jednym z najgłupszych sposobów jest palenie papierosów, ponieważ niszczy to płuca i pozostają substancje smoliste w płucach. Ale dlatego w różnych regionach świata, gdzie uprawia się i wykorzystuje się tytoń, jest to praktycznie na całym świecie, stosuje się różnego rodzaju inne sposoby wykorzystywania tej używki. W świecie arabskim czy muzułmańskim wymyślono fajki wodne zwane sziszą, gdzie Dym tytoniowy przechodzi przez wodę i substancje smoliste zatrzymują się w wodzie, nie trafiają do płuc. W części świata żuje się kiszony tytoń, tak jest w Skandynawii, tak jest w Stanach Zjednoczonych. Stosowanie cygar, których dym nie wnika do płuc, jest tylko bardzo płytko w organizmie. To są różnego rodzaju pasty tytoniowe. Również i w Polsce Kaszubi, których serdecznie pozdrawiam, nie wyobrażają sobie, to jest zresztą elementem ich tradycji i kultury, niuchanie tytoniu, tabaki z przechowywanej w krowim rogu, w takim właśnie pięknym rogu. Stąd jest określenie ciemny jak tabaka w rogu. Myślę, że niektórzy z Państwa o tym nie wiedzieli. Jest to element kultury, który wydaje mi się nie ma żadnego negatywnego wpływu na zdrowie. Teraz się okazuje, że pojawili się ludzie i to całe lobby, które chce zniszczyć uprawę tytoniu w roli pożytecznych idiotów albo reprezentantów różnego rodzaju lobby występuje Światowa Organizacja Zdrowia, WHO, która do tej pory właściwie nie wytłumaczyła, się i nie wyjaśniła swoich zachowań w okresie pandemii koronawirusa. WHO zaleca, żeby wycofywać uprawy tytoniu, wsparcie dla tych upraw, likwidować gospodarstwa, które zajmują się tytoniem, zmuszać ludzi do odchodzenia od tych upraw. To uderzy również bardzo mocno w Polskę, w polskich producentów dostarczających tytoń znakomitej, znakomitej jakości. Oczywiście życie pustki nie znosi. Do końca świata ludzie będą tytoń wykorzystywali, będą go używali na różne sposoby, jak wspomniałem. Więc pojawi się szara strefa, pojawi się przemyt, pojawią się nielegalne uprawy, gdyby doszło do zakazu uprawy tej rośliny, czyli czarny rynek, szara strefa. Nie wiem, czy chodzi o to, bo ona wtedy będzie oczywiście dawała o wiele większe dochody tym, którzy będą trzymali na tym rękę, tak jak jest z narkotykami, gdzie kartele narkotyczne uzyskują niesamowite, ogromne, ogromne dochody. Czy chodzi o to, żeby właśnie nie rolnicy, producenci, którzy z tego żyją, tysiące ludzi pracujących przy legalnej obróbce, przy przerobie tytoniu, miało pracę i miało dochody? Czy chodzi o to, żeby wprowadzić takie elementy, które wymuszą czy doprowadzą do przejścia do szarej strefy. Nie wiem, nie chcę się gubić w domysłach. Natomiast to jest kolejny przykład, gdzie różnego rodzaju ideolodzy, często nawet pewnie z dobrymi intencjami, chociaż ja często w te intencje już przestaję wierzyć, próbują zmusić ludzi do tego, jak mają żyć, w jaki sposób postępować, co im wolno używać, czego nie wolno używać. To jest zresztą podobnie jak w przypadku zakazu hodowli zwierząt futerkowych. Jest to wkraczanie w prawo do swobodnej działalności gospodarczej, legalnej, podkreślam, legalnej, w zgodzie z prawem, nie reglamentowanej przepisami prawa. To państwo próbuje ingerować i zmuszać ludzi do zachowań, do likwidacji określonych działalności gospodarczych, które jeżeli nie w Polsce, mówię o tym tytoniu, to samo dotyczy i zwierząt futerkowych, to będzie przeniesione do innych krajów, gdzie w gorszych warunkach, gorszej jakości te uprawy czy te hodowle będą dalej kontynuowane. Bądźmy na to wyczuleni, nie pozwólmy, żeby w złych intencjach różnego rodzaju hochsztaplerzy, cwaniacy, różne lobby, które na tym chcą ugrać pieniądze, decydowali o tym, w jaki sposób mamy żyć.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.